Jak Lenin stał się wiecznie żywy. Po tym, jak Lenin, jego rodzina chciała normalnego pochówku. Przed pochówkiem ciało wystawiono na widok publiczny w sali Domu Związków w Moskwie. I przychodziło dużo ludzi. Wtedy czołowi komuniści, jak i Stalin, doszli do wniosku, że przywódca rewolucji nie może zostać pochowany jak zwykły człowiek. Zrobimy z niego mumię! Zdecydowano, że ciało zostanie zabalsamowane. Ale po co Stalin chciał to zrobić? Otóż Stalin był sprytny i wiedział, że ten, który najlepiej zadba o ciało wodza, będzie miał wyższą pozycję w kręgach władzy. Więc tuż po ciało przeniesiono do chłodni. Później poddano je wstępnemu balsamowaniu. Ale po 2 miesiącach Jezus Maria, znowu gnije! I zdecydowano, że zostanie przeprowadzona nowatorska metoda balsamowania. Usunięcie wszystkich płynów z organizmu. Usunięcie organów wewnętrznych. Nasączenie watą z formaliną. Kąpiel w roztworze 3% formaldehydru. Nasączenie formaliną i roztworem balsamującym. Wybielenie skóry nadtlenkiem wodoru. Kąpiel w alkoholu, glicerynie i octanie potasu. Pod koniec maja 1924 Lenin był gotowy. Jak żywy. I ciało wystawiono na początku w dwóch drewnianych sarkofagach, a od 1930 roku w granitowym. Lenin leży tam do dziś.